Cześć, witajcie, jestem Matuss, a dzisiaj pojawiła się po ponad roku nowa operacja Hydra. Nie będziemy zajmowali się dzisiaj tym, co się zmieniło, gdyż pewnie YouTube jest już tym zalany. Jednak przyjrzymy się i pokażę wam nowe tryby gry, jakie dodała nam operacja Hydra. Są to tak zwane Hydra eventy, podzielone są na trzy części, które zmieniają się co tydzień. Na początku mamy możliwość grania w Wargames, ale do omówienia tych trybów przejdziemy później. Dwa kolejne to Wingman, który polega na meczach 2 na 2 na 1 bombsite, co jest moim zdaniem bardzo fajne i przy tym dodatkowo zdobywamy również osobną rangę, czyli nie ma znaczenia, czy mamy Silvera lub Globala. Na tym trybie gramy prawdopodobnie do 9 bądź 8 wygranych rund. Następny event to Weapons Expert, polegający na meczach 5 na 5 w standardowo 30 rundach. Jednak różnica jest taka, że możemy kupić tylko jeden raz daną broń, czyli na przykład kupimy w czwartej rundzie kałacha, to w następnych już nie będziemy mogli go kupić. Bardzo ciekawe, no i do tego również będziemy dostawać rangę adekwatną do naszych umiejętności. Przejdźmy teraz do Wargames, które aktualnie trwa i każdy je może grać. W następnym tygodniu będzie albo Wingman, albo Weapons Expert, to już zależy od Valve. A jeśli chodzi o Wargames, to mamy tam dostępne 6 trybów gry, które gramy w większych składach, nie 5 na 5, tylko po prostu w większej liczbie osób. Pierwszy z nich to Heavy Assault Suit, polegający na tym, że za 6000 dolarów możemy kupić taki wielki Kevlar i możemy być takim bossem. Niby spoko i wydaje się fajne, ale tak kolorowo jednak nie jest. Gdy to zakupimy, nasza prędkość wynosi wtedy 130, czyli tyle co jak chodzimy z kosą na shifcie. Do tego nie możemy mieć każdej broni, tylko na przykład możemy grać UMP i Negevem. Kałacha nawet nie możemy zakupić, żeby komuś dropnąć. No i nie jest to aż takie mocne, jak nam się może wydawać.
Czekaj, ja oczekuję.
Zabiłem bossa.
Nie wolno z kałachem.
LOL.
<laughs>
Nie mogę podnieść, no.
Gdzie
O!
O kurde.
mam?
<laughs>
Dobra.
Oj. Ja to jestem taką ochroną.
<laughs>
Ło!
Oho.
O, jeszcze zabił na dodatek.
No. Drugi tryb to Headshot Only, czyli po prostu deathmatch od Valve, gdzie możemy tylko zabić w głowę. Możemy to znać z różnych serwerów Only Headshot, spoko sprawa i fajnie mi się na tym gra. Mogliby zrobić jednak tak, że amunicja po zabiciu nam się odnawia, no ale to deathmatch od Valve, więc nie ma na co liczyć raczej.
Man, next one. Next one.
Dobra, biegam z uspem.
USP jest zajebisty tutaj akurat. Ja też często z USP biegam, jest zajebisty.
No, bez kitu, usp jest kozak.
Hej, bierz!
Plecy się nie liczy.
Trzeci tryb to Hunters Gathers, który polega na tym, że punkty dla teamu, czyli można powiedzieć rundy, zdobywamy poprzez zbieranie takich nieśmiertelników, dogtagów po zabiciu przeciwnika. Możemy zbierać też od naszych kolegów z drużyny, przez co wroga drużyna nie podniesie tego dogtaga i nie zdobędzie punktu. No i gramy na czas, a wygrywa ten, kto zdobędzie więcej rund.
Przyjdą teraz. A, leżą w ogóle.
Nie! Na górze zostały.
Aj.
Ani trochę.
Mi się nigdy żadna operacja nie zwróciła, przywykłem do tego.
Mi się zawsze każdy zwraca, bo żeby zawsze podwójne.
Mi się zwróciła raz, bo mi wypadł Black Laminate.
Czwarty tryb to Stab Stab Zap. Moim zdaniem jest to najsłabszy tryb, w który po prostu na mapie Safe House walczymy tylko na kosy, Zeusy i granaty. Jednak Zeus po 30 sekundach odnawia swój strzał i to tyle z nowości. Moim zdaniem nudna rozgrywka, no ale kto co lubi oczywiście. Jaka dzicz tu jest? O! Nie! Ilu was? Pomocy! Pomocy! Nie! <laughs> No nie, kurde. Przedostatnim trybem jest Flying Scoutsman, czyli po prostu gra z niską grawitacją, przez co skaczemy bardzo wysoko i strzelamy ze skautów z przeciwnikami. Wygrywa oczywiście ten, który zdobędzie 8 rund jako pierwszy. Pamiętam, że takie serwery z mapkami były popularne dosyć w CS-ie 1.6. Wow!
Oho!
<laughs>
Z CS-em to zawsze są problemy.
Ach, już się.
Ale dostałeś.
No, skilla.
Pasz. O kurde.
<laughs> O nie!
O, no, no scope.
No, siadło ci, siadło. No i ostatni tryb, Trigger Discipline. Bardzo fajny tryb polegający na tym, że gdy nie trafimy naszego przeciwnika, to zabiera nam HP. Więc gdy rozpętamy full auto, to może nam zostać na przykład 1 HP, gdyż nie możemy zginąć przez nietrafienie wrogów. No ale z 1 HP raczej ciężko coś więcej zrobić. No i gramy przy tym na normalnych turniejowych mapach, jednak do 8 wygranych rund. Nikt ta nie kryje. O. Ha! Zabiłem nie tracąc HP. O, ale ja kozak.
No idzie. Ma 1 HP.
Ha! Tylko raz spudłowałem i 3 fragi. Tak się gra.
Wiesz, jest fajnie.
Oj, <laughs> właśnie tak się nie robi. I to wszystkie możliwe tryby, tak jak powiedziałem na początku, każdy może grać w te Hydra eventy, jednak osoby z operacją zdobywają expa do zbierania gwiazdek i co 5 zdobytych ulepsza nam żeton operacji. Jednak podczas jednego Hydra eventu możemy zdobyć tylko jedną gwiazdkę. Tak więc jeśli ja już zrobiłem, to muszę czekać do następnego tygodnia na kolejny Hydra event. No i do tego oczywiście dropią nam skrzynki z operacji. No i to na tyle. Dajcie mi w komentarzu znać, czy chcecie może dzisiaj streama z takich gierek właśnie na Hydra eventach oraz pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. Ja się już z wami żegnam, trzymajcie się i cześć!